Ej, dziewczyny. Co, Kornelia? Przedstawiamy się widzom Antonina? Jasne, Kornelia, czemu nie? No dobra, Antonina, jak tak mówisz? No to się przedstawiamy, jak uważasz. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Fejna, Lena, Fiona, Edyta, Nadia, Sabina. Ej, Nadia, co Sabina? Będziesz moją BFF Nadia? Jasne, Sabina, czemu nie? Ok, Nadia, ok, Sabina. Ej, Fiona, co Edyta? Będziesz moją BFF Fiona? Jasne, Edyta, czemu nie? Ok, Fiona, ok, Edyta. Ej, Patrycja, co Agata? Będziesz moją BFF Patrycja? Jasne, Agata, czemu nie? Ok, Patrycja, ok, Agata. Ej, dziewczyna, wiecie, że dzisiaj nowe LPS-y przyjdą? Naprawdę, Kornelia? Jakie? Jezus Maria. Aurora, a ty nie wiesz, jakie LPS-y nowe przyjdą do naszego miasteczka? Czy już kompletnie zapomniałaś? Nie no, co ty wygadujesz? Ja oczywiście, że nie zapomniałam, bo dzisiaj Wielkanoc. I pewnie ewentualnie jakieś nowe osoby przyjdą do naszego miasteczka. No to możemy je tutaj przywitać je tutaj w Wągrowcu. No bo, kretynko, bo jak nie ma nowych pet shop, no to nie ma powitania, no Jezu, no to bez powitania to nie ma nowych pet shopów, no. Aurora, kto by się spodziewał? No właśnie, Aurora, kto by się spodziewał? Co nie, Kornelia? No oczywiście, Antoni, ja to zawsze mam rację. Nie, Aurora? No ty zawsze masz rację, Kornelia. No, widzisz, Aurora? Ja to zawsze jestem zajebista. No na pewno. To się jeszcze okaże. Ale czy na pewno? Miejmy nadzieję, że tak. Miejmy nadzieję, że tak. Bo sądzę, że może ktoś przyjść. Ale nie wiadomo kto. Ewentualnie dzisiaj jest Wielkanoc i pewnie nie wiadomo kto przyjdzie. I jakiś nowy albo ktoś. Nie wiadomo kto przyjdzie, a kto nie. Miejmy nadzieję, że ci nowi LPS-i będą znacznie fajni niż my, bo jesteśmy bardzo, ale to bardzo starzy. No masakra jakaś. Ej, Patrycja, co Agata? A w ogóle chciałam się o coś zapytać. Takie pytanie nie na temat. No dawaj, Agata, dawaj. Coś wymyśliła dobrego. No bo wiesz, jak te nowe LPS-y będą miały na imię? Ciężko powiedzieć. Nie wiem. Sama nie wiem, musimy się o nich dzisiaj zapytać. Jak nie, to ja się po prostu zabiję na kwaśne jabłko. Aha, dobra, ja też. Ale mam nadzieję, że się zapytamy, bo my, jak ktoś jest nowy, to my się zawsze pytamy, jak ktoś jest nowy. Nie? No oczywiście. Jak mogłabym zapomnieć, że my jesteśmy tutaj bardzo starzy, a oni, nie wiem, są nowi ewidentnie. Albo jak nie nowi, to starzy, jak nie starzy, to nowi ewentualnie. Nie, bo tak zawsze było. Zawsze było tak Co roku, co miesiąc, albo tam co dwa razy w miesiącu, że ewentualnie nie wiem, kto może przyjść. Może trzy osoby przyjdą, nie wiadomo. Tego to nie wie nikt. Przecież nie jestem wróżką, nie? No nie, Patrycja, ty nie jesteś wróżką. Tak samo jak dziewczyny nie są wróżkami. No oczywiście, że nie są wróżkami. A co my jesteśmy? Wróżkami czy co my tam innego? Jesteśmy zwierzakami. Bo mamy mieć to w dupie. A nie, że o czymś innym myśleć, o jakichś tam innych pierdołach, żeby nie, przecież nie jestem zjawiskiem telepatycznym. Przecież oczywiście nikt nie wie, że praktycznie nie jestem zjawiskiem telepatycznym. No my też nie jesteśmy. Ale co mnie to obchodzi? No nic, tylko tak po prostu mówię, jak jest. Agata. No dobra, Patrycja, dobra. Ej, Aurora, co Kornel? Będziesz moją BFF, Aurora? Jasne, Kornelia, czemu nie? Ok, Aurora, ok, Kornel. Ej, Laura, co Antonina? Będziesz moją BFF, Laura? Jasne, Antonina, czemu nie? Ok, Laura, ok, Antonina. Ej, Felina, co Lena? Będziesz moją BFF, Felina? Jasne, Lena, czemu nie? Ok, Felina, ok, Lena. Ej, a jak będą mieli na imię ci pet shopowie, bo już sama nie wiem. No przed chwilą Patrycja pyta, znaczy no, Agata pytała się Patrycji, czy przyjdą nowi pet shopowie. Chyba że trzy osoby będą. No właśnie Patrycja to przed chwilą powiedziała, ty, no, niedorozwinięta baba. Jak coś do mnie powiedziała? Jeszcze raz taka, jeszcze jedna żałosna odzywka, a dostaniesz lanie. No dobra, dobra. Ale tak sobie mówimy żartami, Felina. No, można się pożartować, ale no nie takimi wyzwiskami, okej? Tak jak to teraz powiedziałaś. No sorry, myślałam, że wiesz, o co mi chodzi. No dobra, nie musisz tak po prostu mnie wyzywać, bo przecież to jest takie, no takie niedorozwinięte słowo. No, akurat, żebyś wiedziała. Ej, Edyta, co Fiona? A w ogóle jak będą mieli na imię te pet shopowie? Jezus Maria, 100 pytań na mnie oczywiście. Bo jak żeby inaczej, żeby nie było aż tak tylu pytań akurat, no. No sama nie wiem, jak będą mieli na imię. Miejmy nadzieję, że będzie jakiś Spider-Man. O! Ja bym się teraz od razu w nim zakochała. Przecież ty masz tripa. Debilko. Co ty do mnie powiedziałaś? Fiona, powtórz to. Powtórz to, a zaraz dostaniesz ode mnie kopa w dupę. Rozumiesz? I wylatujesz. Za jeszcze ostatnie wyzwisko. No dobra, Edyta. Co? Pożartować nie można? No można, można, ale nie musisz mnie tak wyzywać, no Jezu. Fio, przecież jestem dla ciebie najlepszą przyjaciółką, ty fałszywa żmijo. Edyta!
Chcesz od razu teraz kopa w dupę? Bo się zemszczę na ciebie. No dobra, Fion. Ty już się tym nie przejmuj. Zostaw to na inny temat, dobra? Dobra, spoko. Nie ma za co. Ej, Nadia. Co, Sabina? A ciekawe, jak ci pet shopowie będą wyglądali. Ciekawe, czy bardzo przystojni. No, akurat. Żebyś wiedziała, to będą dwa chłopy i jedna dziewczyna. Serio? No, widziałam ich. Naprawdę? No naprawdę, sama się dowiesz. Aha, okej. No to w takim razie będziemy wiedziały, jak będą wyglądać ci pet shopowie. No, może ewentualnie będą wyglądały 100 razy ładniejszy niż my wyglądamy. My też jesteśmy ładniejsi. I jeszcze zajebiste. No, żebyś wiedziała, Sabina, to jeszcze akurat jesteśmy niesamowite w dodatku. Żebyś wiedziała oczywiście. Ej, Spider-Man. Co, Josh? Co chcesz mi się zapytać? Zostaniesz moim najlepszym przyjacielem, Spider-Man? Jasne, Josh, czemu nie? Ok, Spider-Man. Ok, Josh. Hej, jak macie na imię? Ja jestem Josh. Ja jestem Spider-Man. No widzicie? A nie mówiłam. Spider-Man? O, ja bym się w tobie zakochała. Naprawdę? Będziesz moim bohaterem. O, to świetnie. A w ogóle jak cię zwą? Spider-Man. O, miło cię poznać, ja jestem Nadia. O, fajne imię. Albo może Nadzieja, bo wiesz, bo Nadzieja to jest takie, wiesz, takie, no, takie trochę dziwne imię, ale możesz do mnie mówić Nadia, jak chcesz. Nie no, Nadia to jest bardzo super imię, ale te Nadzieja to już w ogóle nie pasuje. Zostaniesz moim chłopakiem, Spider-Man? Jasne, Nadia, czemu nie? Ok, Spider-Man, ok, Nadia. Dobra, idź na swoje miejsce i niech Josh się przedstawi. Hejka wszystkim! Ty, Josh ładnie wygląda, nie? No, zajebiście wygląda nawet. A ten Spider-Man jak ładnie wygląda. Ty, no faktycznie, ja bym się zakochała. Przecież od teraz Spider-Man to chłopak Nadii. Co ty, zwariowałaś? Chcesz się teraz w nim zakochać, jak Nadia ma chłopaka Spidermana? Czy akurat Nadia musi się zakochać w takim superbohaterze jak on? Czy ty masz mnie za idiotkę? Agata, przecież oczywiście, że tak. Przecież jak ktoś będzie ratował czyjeś życie, no to oczywiście, że się w kimś zakocha. Tak jak Nadia się zakochała teraz w Spidermanie, ale mają najlepiej. No, uwielbiam to. Ty, Spiderman, przyjdziesz na chwilę?
Tak? O co chodzi, Kornelia? Skąd znasz moje imię? Bo słyszałem, jak mówiłaś tam do dziewczyny, do dziewcząt. A, już myślałem, że mnie nie znasz. Ja mam na imię Kornelia, a ty? Ja Spiderman. Miło cię poznać. W ogóle zajebiście wyglądasz w tym stroju. O, dzięki, Kornelia. Myślałem, że ten strój jest bardziej beznadziejny. Nie no, twój strój nie jest beznadziejny, ale chodzi mi o to, że masz na głowie pajęczynę taką czarną, bo to jest odwzorowe, Kornelia. Co ty, nie znasz się w takich rzeczach? Ja mogę puszczać na przykład pajęczynę, jak ktoś potrzebuje pomocy, no to już ten. W takim razie już ten, muszę pajęczynę rzucić. O, oglądałam Spider-Man. I co, podobał ci się? No oczywiście. Zawsze jak byłam mała, to zawsze oglądałam Spidermana non-stopem. Naprawdę, Kornelia? Już myślałam, że ty oglądasz coś innego niż jakieś. To wcale nieprawda, Aurora, tylko mówię, jak jest. Mówię Spidermanowi prawdę. A, dobra. Myślałam, że kłamiesz. Nie, no co ty gadasz? Aurora, przecież ja w życiu w ogóle nie kłamię. Ach tak, to udowodnij. Bo jak ja mówię jakąś prawdę, no to oczywiście ktoś mi wierzy, tak? No oczywiście. W ogóle epicko wyglądasz. O, dzięki wielkie, a w ogóle jak cię zwą? Antonina. Miło cię poznać, ja nazywam się Spiderman. Ale ładnie wygląda. Dzięki, mogłeś się od razu we mnie zakochać. Ale na razie mam Nadię, więc nie możesz się we mnie zakochywać. A, okej. No bo ja mam Eryka, mojego chłopaka, czyli brat Patrycji, czyli taki, wiesz, taki spokojny, miły, nie? Ale i tak możesz do niego coś mu powiedzieć, albo że możesz dołączyć do grupy chłopaków. Ciekawe, co na was powiedzą Josh i Spiderman, że jak czadersko wyglądać. O, nie ma problemu, to ja może przywitam się z... W ogóle muszę się zapytać, jak masz na imię. Sabina. A ty? Ja mam na imię Josh. O, miło cię poznać, Josh. Zakochuję się w ciebie. O, ależ nie ma za co. Będziesz moją dziewczyną, Sabina? Jasne, Josh, czemu nie? Ok, Sabina. Ok, Josh. Ej, a do jakiej grupy mamy dołączyć? Tam, gdzie jest Mason, Cornel, Henryk, czyli mój chłopak, czyli brat Aurory, Fabian, Eryk, Marcin i ktoś tam jeszcze. Jak chcesz, to możecie jutro czy tam kiedyś dołączyć, bo w sumie jesteście nowi, więc zapraszamy do powitania. Ależ nie ma za co. Chcemy wam przedstawiać, jak macie na imię. A, no to dobra, to ja pozwól, że ci przedstawię. Pozwólcie, że wam przedstawię moje 12 najlepsze przyjaciół. Ale was dużo, nas też będzie 12. No.
Wy to macie zajebiście, tak samo jak my. No to dawaj, Kornelia, przedstaw te swoje przyjaciółki. Dobra, to jest Patrycja, to jest Agata. Oczywiście ja mam na imię Kornelia, także nie pomylcie się, kto ma jakie imię. To jest Aurora, moja psia psiła. To jest Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta, Nadia i Sabina. Miło was poznać. Was też miło poznać. Jak chcecie, to możecie dołączyć do grupy chłopaków, bo ich jest 10, więc musicie wy dołączyć, to będzie wtedy was 12. Tak samo jak my, oczywiście, bo jesteście najlepsi. Tak samo jak my jesteśmy najlepsi. W Petkowie każdy jest najlepszy. Każdy jest inny i każdy jest najlepszy, chłopaki. Więc także nie pomylcie się z naszymi imionami. A tak czy siak i tak możecie się przedstawiać swoim kolegom, jak macie na imię i gdzie mieszkacie. W Wągrowcu. Ja też mieszkam w Wągrowcu. Naprawdę, ja też mieszkam w Wągrowcu i dziewczyny tak samo mieszkają w Wągrowcu. I chłopacy też mieszkają w Wągrowcu. Ale Kornelia, ja tego nie rozumiem. Dlaczego my wszyscy w Wągrowcu mieszkamy? Bo taka jest kolej rzeczy, Spider. Już ci na to nic nie poradzę, bo Wągrowiec to jest nasza ulubiona miejscowość. Już myślałem, że to jest nasza nieulubiona miejscowość. W tym przypadku. Jeszcze chciałam dodać. A, no to spoko. W ogóle widzimy się jutro czy tam kiedyś, bo muszę ewentualnie kogoś ratować. Czy no w sumie nie mam jeszcze żadnej misji, ale no muszę się z Joshem. Chodź Josh, musimy gdzieś iść do parku, bo jest taka zajebiaszcza pogoda i może gdzieś my tam pójdziemy, co? No w sumie możemy, Spider-Man, no w sumie możemy, ale no nie wiem, jak się zgodzą te. Nie wiem, jak moja mama się zgodzi, to możemy iść do parku, czy nie. Ewidentnie. Chcesz, to możemy iść, ale no nie wiem, muszę się spytać mojej mamy, czy pójdzie. Czy pójdziemy w ogóle. No to się zapytaj. Miejmy nadzieję, że spotkamy się o... Która jest godzina? 15:26 jest godzina. I może spotkamy się o godzinie 16. No dobra, ale no jeszcze ileś minut dojdzie do 16. I jeszcze ileś minut zostało do 16, nie przejmuj się. No dobra, ale tylko mówię. To co, idziemy do tego parku. Leszczu, ja ci przed chwilą mówiłem, że idziemy na 16. A po co się drzesz po pierwsze? Nie no, tylko ja ci po prostu mówię, jak jest, Joe. Ty się nie drzyj. No dobra, Spider-Man, ale musimy tak czekać na 16, no. No dobra, ale miejmy nadzieję, że jakoś tam dojdziemy na 16. Nie mówię, że na 16 po prostu, tylko ewentualnie teraz na 16. Wiesz, o co mi chodzi?
No dobra, dobra, skoro jak mówisz, no dobra, no to idziemy. Na razie, dziewczyny. Jakoś później czy tam jutro dołączymy do chłopaków. Tam kiedyś. Ależ nie ma za co. Jesteście tu bardzo mile widziani. Właśnie, lepiej możecie się przywitać, jak chcecie. No dobra, ale chłopacy jeszcze nas nie znają. No to najwyraźniej później się przedstawicie, albo tam jutro. Przynajmniej i tak jest czas, no to macie jeszcze na to czas, żeby się przedstawić widzom i żeby przedstawić się chłopakom i żeby do nich dołączyć. Aha, dobra, wiem, o co chodzi, Aurora. Dzięki za podpowiedź, papa. Chodź, Josh, idziemy do tego parku, bo już 2 godziny straciłyśmy. Straciliśmy. Już 2 godziny straciliśmy. Jakie 2 godziny, debilu? Co ty do mnie powiedziałeś? Jeszcze raz taka żałosna gadka, a dostaniesz ode mnie i nie pójdziemy więcej do tego parku. Pasuje ci? No dobra, Spiderman, tylko tak po prostu mówię na wiesz. Bo to jest moja własność. Akurat, żebyś wiedział. Następnym razem mnie nie wyzywaj, okej? Dobra, Spider. Nie wyzwę cię chociaż jeden raz. No dobra, miejmy nadzieję, że nie, ale dobra, chodźmy. Ej, w ogóle fajni są te chłopacy, nie? No, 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 no. A ten Spiderman jaki przystojny. No, w ogóle Nadia się w nim zakochała. Ciekawe. Nadia, ty masz najlepiej, nie? Ale dlaczego, Edyta, o co ci chodzi? No bo wiesz, masz takiego fajnego super bohatera. No, a w dodatku bardziej przystojnego. No ależ nie ma za co, dziewczyny. I tak możecie powiedzieć, że mój chłopak jest taki bardziej przystojny i odważny, że tak powiem w cudzysłowie. Aha, spoko. Ciekawe, jak ta trzecia osoba będzie miała na imię. Miejmy nadzieję, że nie będzie się nazywał jak Waleria i Frania. Te dwie debilki, co ostatnio je mówiłyście, że one są nienormalne. No bo one nas wkurzają, wiesz czemu? No czemu? No bo ja bym rozwaliła ich na kwaśne jabłko. Ja po prostu, no nie wiem, co mam powiedzieć, bo one są jakieś nienormalne. No właśnie, w ogóle zauważyłaś, Felina, nie? Że co, Lena? Że wczoraj Frania wróciła. I że nawet nie mówiła, kiedy wróciła, bo ona, wiecie, co zrobiła? Bo ona pojechała gdzieś na wakacje, na ferie, powiem. I ewentualnie wczoraj była, no to nie wiem, o co chodzi. No to może nie wróciła, może mama nie powiedziała jej, że nie? No bez przesady, przecież Frania pojechała na kilka dni, może wróciła wtedy do domu. Albo chociaż zrobiła tak, że może w przyszłe wakacje pojedzie, albo coś, no.
Bez przesady, no. Przecież jej mama nie powiedziała, że za 10 dni wróci, a jest dopiero nie wiem, który dzień marca, bo dzisiaj jest ostatni dzień marca i jutro jest śmigus dyngus. Pamiętajcie, że musimy się oblać jakąś wodą. Ja nienawidzę wody. Ale no wiesz, no się ludzie obsikają, nie my, bo my jesteśmy zwierzakami, no to nie powinniśmy się tak obsikiwać. No właśnie wiem. Ale w ogóle to jest trochę teraz bez sensu. <coughs> Bo jak Frania wczoraj była na tym Wielkiej Soboty, poświęciła sobie koszyczek razem ze swoją psia psiłą, w cudzysłowie. I w ogóle ona wracała wczoraj do Wągrowca. Wiecie, o co chodzi? Co? To jest niemożliwe. Przecież jej matka powiedziała, że za 10 dni będzie wracać. No właśnie, to jest jakaś masakra chyba. Nie, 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 nie. Ja po prostu nie mogę jej wierzyć w słowo. To jest niemożliwe. No, to jest niemożliwe. Masz rację. I w ogóle chcę jeszcze dodać, że one nam przeszkadzają w czymś. I jeszcze zabierają nam to samo, co Maria, Eliza, Tostowa i Lodowa ewentualnie. Bo one robią to samo, co te cztery nienormalne baby, co ciągle nam zabierają rzeczy, co nie należą do nich. O te wstrętne łobuzy, ja im dam. Ale miejmy nadzieję, jak się zjawią, zależy jak powiesz do niej jakieś brzydkie słowo i mogą cię uwięzić jakieś niebezpieczne worki. Albo coś. Niebezpieczne worki? Też ja tego wcześniej nie widziałam. No właśnie. Ciekawe, czy widziałam Josha i Spidermana, bo oni byli tu nowi. A trzecia osoba jeszcze nadal nie wróciła. Ciekawe, jak będzie miała na imię. Hej. Hej. Jak cię zwą? Ja? No tak, chcę się dowiedzieć, jak masz na imię. Jestem Natasza. A Natasza? Skąd się tutaj wzięłaś? Wiesz, jestem tu nowa. A ty? Jak cię zwą? Jestem Joanna. Miło cię poznać, Joanna. Zostaniesz moją najlepszą przyjaciółką, Natasza? No jasne, Joanna, czemu nie? Ok, Natasza. Ok, Joanna. Chcesz się przedstawić 12 dziewczynom? Są tam. Jak chcesz, to możesz się im przedstawić, że masz na imię Natasza. No dobra. Spoko. Nawet jeszcze nie wiedzą, jak mam na imię. No i jeszcze oczywiście ty też nie wiesz, jak mają na imię, nie? Bo to taka kolej rzeczy, jak ktoś jest nowy, to nikt nie wie, kto ma jakie imię. A, dobra, spoko. No to w takim razie idę, zaraz wracam. A widziałeś Josha i Spidermana? Bo oni szli do parku jakiegoś.
No, jakoś nie widziałam, bo oczywiście przechadzałam się po rynku i no, ewentualnie nie widziałam tej sytuacji, że Josh i Spider-Man poszli do parku. A Spider-Man jak ładnie wyglądał, nie, Natasza? No. Bardzo zajebiaszczo wyglądał. No jasne, żebyś wiedziała, dobra, idź do dziewczyn się przedstaw i mam nadzieję, że znają już twoje imię. Pewnie nie. No to dobra, no to idź, bo czas tylko tracimy. No dobra, już idę, Joanna, nie musisz drzeć mordy. Ja nie drę mordy, tylko mówię, że masz iść do dziewczyn i się przedstawić. Natasza. No dobra, dobra. I jeszcze oczywiście nie marnuj czasu przy okazji, bo jak zmarnujesz czas, to nie będziesz, to zapomnisz się o przedstawianiu dziewcząt. Dobra, dobra, już idę tam. Ale mam nadzieję, że się przedstawisz, na pewno, na 100%. Tak. No dobra, no to leć. Bo jeszcze musimy o jakichś innych pierdołach gadać. Dobra, tym się nie przejmuj, zaraz jakoś wrócę. Hej. Czy to widzicie? To trzeci pet shop. <gasps> Ale zajebiście. Jak cię zwą? Ja jestem Natasza. O, siema Natasza. Co ty tutaj robisz? Wiecie, przechadzałam się po rynku i Joanna mi powiedziała, że Josh i Spider-Man chodzili do jakiegoś parku? Co zupełnie kompletnie nie wiem, gdzie poszli. W ogóle wiecie, gdzie poszli. No bo Josh i Spider-Man tu byli i powiedzieli, że pójdą do parku i może ewentualnie mogą się przedstawiać chłopakom swoim, jak w ogóle przyjdą do nich. No a tak w ogóle to ten, chcesz, żebym ja ci przedstawiła moje koleżanki? Moje przyjaciółki najlepsze? No jasne. No dobra, Natasza, no to ci przedstawię. To jest Patrycja, to jest Agata, to jest Kornelia, ja mam na imię Aurora, to jest Antonina, to jest Laura, to jest Felina, to jest Lena, to jest Fiona, to jest Edyta, to jest Nadia, a to jest Sabina. Cześć Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta, Nadia, Sabina. Miło was poznać, ja mam na imię Natasza. Miło cię poznać, Natasza. Właśnie, miło cię poznać. No już dzięki wielkie, Laura. A wiesz, jak mamy teraz na imię, Natasza? No oczywiście. No bo się mi przedstawiałyście. Znaczy, no Aurora mi się przedstawiała, jak wy macie na imię, nie? Bo wy macie takie super ekstra imię. A ja mam takie jakieś, nie wiem, po mojej babci. Czyli twoja babcia też ma takie imię jak ty? No a skąd wiedziałaś? No przecież powiedziałam. Aha, dobra.
Spoko, już myślałam, że już mnie nie zna. Aż tak dosłownie. Nie no, Laura, my to się zawsze będziemy się spotykać. No szkoda, że nie należy do waszej paczki. No trudno, jakoś musisz przeżyć. Już nie wpuszczamy nikogo więcej, bo i tak ewentualnie jest i tak nas za dużo. No właśnie, już nikogo nie wpuszczamy. Chciałaś chyba raczej powiedzieć, że kogoś nie wpuszczamy. No przecież właśnie to powiedziałam, Laura. No dobra, Antonina, ale to czasem ci się słowa mylą, no. Jakoś nieskładniowo ty to mówisz. No my też mówimy jakoś nieskładniowo, ale no co mnie to obchodzi, no. Aha, okej, no to w takim razie idę do Joanny. Mojej najlepszej przyjaciółki. Bo ona powiedziała mi, czy zostanie moją najlepszą przyjaciółką, ale powiedziała mi, że tak. Nie no, zajebiście, gdzie są te gogle? Ale jakie gogle, Felina? Przecież Edyta zamawiała 10 dni temu. Jakie 10 dni temu, Fiona? O co ci chodzi? No przecież powiedziałaś, że 10 dni temu. Przecież ja nie powiedziałam. Nie powiedziałam, że 10 dni temu. Aha, dobra, spoko. Już myślałam, że ty powiedziałaś 5 dni temu. Co ty godasz? Przecież jak byliśmy po szkole, to wracaliśmy. Ja pierdzielę, ja po prostu nie chcę, nie wierzę własnym oczom. No ale no Edyta, kiedy przyjadą te gogle? No właśnie, Edyta, już nie możemy się doczekać. Dobra, nie drzyjcie się, no. Zamawiałam chyba je po szkole, jak wróciłyśmy do domu, no. Jakoś sama nie wiem, no nie wiem, kiedy one przyjadą, bo już chyba długo ich nie ma, no kilka dni zamawiała i no nadal ich nie ma, no kurde, ja muszę się moich starych zapytać, czy w ogóle są te gogle, czy nie, do jasnej cholery. Bo jak nie ma, no to trzeba reklamację za to. Z reklamacją, żeby nigdy, nigdy więcej takich główien nie kupowała. Takie jak gogle, co w ogóle nie przyjechały jeszcze. Spokojnie, jakoś to się da naprawić i chyba na pewno przyjadą te gogle, zobaczysz. Naprawdę, Sabina, ja ci nie wierzę. Jak to mi nie wierzysz? Przecież ten... Jakoś uda się nam dojechać. Albo chyba nie wiedzą, gdzie my mieszkamy. No to może im powiemy. No dobra, ale nie możemy im powiedzieć całego adresu. Tylko powiedzieć im, że jesteśmy na rynku, na ulicy jakiejś i może ewentualnie jakoś dojedzie. Ty się nie martw, Edyta, przecież każdy wie, że my jesteśmy na rynku, tak? No oczywiście. Chyba raczej gdzieś tam, no, w jakiejś okolicy, znaczy nie na rynku, ale tylko sobie tak po prostu siedzimy koło blokach. A, spoko. No i gdzie to Natasza? Przecież powinna już niedługo wracać.
Hej Joanna, sorry, że tak późno, bo dziewczyny musiały mi się przedstawić. Aha. Czemu cię tak długo nie było? No bo Aurora mi przedstawiała swoje koleżanki, jakbyś chciała wiedzieć, a w ogóle po co się drzesz na mnie? Ja się na ciebie nie drę. Kobieto, o co ci chodzi? Jak to, co mi chodzi? Przecież sama powiedziałaś, jak ja przyjdę, to ten. Jak ja przyjdę, to ten, to będziemy musieli sobie ze sobą porozmawiać jakoś, tak, bo jestem tu nowa. No dobra, ale no czemu cię tak długo nie było, Natasza? Przecież każdy pet shop wie, że ty nie, że wracasz ciągle. Że jak dziewczyny się, że po przedstawianiu się dziewczyn, jak się wróciłaś, to zawsze musisz jakoś wracać, nie? Co ty zapomniałeś, że ja tu jestem, czy co? No właśnie nie zapomniałam, bo ten... Chciałam ci powiedzieć, że właśnie zapomniałam, gdzie stoisz. Jezus Maria, kobieto. Ja po prostu własnym oczom nie wierzę, co ty do mnie do cholery gada. Wiesz, o co mi chodzi? No dobra, Joanna. Mam nadzieję, że się nie będę teraz od razu się spóźniać. No mam nadzieję. Bo jak znowu się spóźnisz, to już więcej się tu nie spotkamy. No dobra, dobra. Ale w ogóle chciałam się o coś zapytać, Natasza, bo ja cię lubię, nie? No, ja też cię lubię. Staniesz moją najlepszą przyjaciółką, Natasza? Jasne, Joanna, czemu nie? Ok, Natasza. Ok, Joanna. Ej, dziewczyny, idziemy do chaty? No, możemy iść. Potem przynajmniej się jutro, czy tam później się widzimy. No dobra, to spoko, jak tak mówisz. Chodźcie, dziewczyny, idziemy do chaty. Mam nadzieję, że będziemy w domu. Jakoś na równą godzinę. No, miejmy nadzieję. Chodźmy do chaty, bo naprawdę, no, nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra. Dobra, nie marnujcie czasu, dziewczyny, tylko chodźmy biegiem do chaty. Chyba raczej do naszych bloków. No, do bloków chodźmy, no. Idziemy do bloków. Chodźcie, idziemy do naszych bloków, bo naprawdę nie wiem, ile godzin my straciliśmy. Jest 42 po, a my jeszcze nadal w domu nie siedzimy. Od 16. Od 15 chciałam, od 15 nie siedzimy już w domu. Bo już od dawno już gdzieś ewentualnie wychodziłyśmy. Dobra, idziemy do tego domu i ty tam już nic nie mów. Dobra, dobra, Sabina, myślałem, że wiesz. Dobra, nie marnuj.